Elo. Zaraz zaczynamy. Czekamy, aż podeślecie mi. Czekamy, dopóki nie podeślecie mi przejazdów, to nic.
Aż podeślecie mi. Czekamy.
Niestety nie podeślecie mi przejazdów, to nic.
Aż podeślecie mi. Czekamy.
Niestety nie podeślecie mi przejazdów, to nic.
Podeślecie mi.
Niestety nie podeślecie mi przejazdów,
Nie ma nikogo, moi drodzy, i to mnie dziwi, naprawdę. Dlaczego nikogo nie ma? Nie ma nikogo, moi drodzy, i to mnie dziwi, naprawdę.
O, już ktoś jest.
Dlaczego nikogo nie ma?
Ciekawe kto.
Nie ma nikogo, moi drodzy, i to mnie dziwi, naprawdę.
O, już ktoś jest. Roblox.
Dlaczego nikogo nie ma?
Roblox.
Nie ma nikogo, moi drodzy, i to mnie dziwi, naprawdę.
Roblox. O, już ktoś jest. Roblox. Roblox.
Roblox.
Roblox. Roblox.
Moi drodzy, i to mnie dziwi, naprawdę.
O, już ktoś jest. Roblox. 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 No, elo. Jestem Rzeszów, ulica Podgórska. No, elo. Jestem Czemu każdy nagle chce Rzeszów?
Czemu ulica Podgórska?
No, elo. Jestem Czemu każdy nagle chce Rzeszów?
Czemu ulica Rzeszów?
O, tutaj jest Rzeszów. Są tu nowe zdjęcia? Nie, nie ma. W ogóle tutaj obecnie jest złomut.
Czemu O, tutaj jest Rzeszów.
Są tu nowe zdjęcia? Nie, nie ma.
Bym dał nawet 10 na 10.
W ogóle tutaj obecnie jest złombut.
Oczywiście, że bym dał.
Są tu nowe zdjęcia? Nie, nie ma.
Bym dał nawet 10 na 10.
W ogóle tutaj obecnie jest złombut.
Czekajcie, ja chcę sobie coś lepszego.
Oczywiście, że bym dał.
Bym dał nawet 10 na 10.
W ogóle tutaj obecnie jest złombut.
Czekajcie, ja chcę sobie coś lepszego.
Oczywiście, że bym dał.
Bym dał nawet 10 na 10. Czekajcie, ja chcę sobie coś lepszego. W ogóle patrzcie, jak ciężko tutaj zobaczyć.
W ogóle patrzcie, jak ciężko.
Dobra, 10 na 10, lecimy kolejny.
W ogóle patrzcie, jak ciężko.
Dobra, 10 na 10, lecimy kolejny.
Moi drodzy, zaraz wracam. Ale czemu to jest tyle głosów? XD.
<laughs> Atak śniegu na Rzeszów.
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca.
Jesteśmy.
<laughs>
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca.
To Boguchwała.
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa.
Nie, dobra, <laughs> wyłączam to. Pnij witem. Tylko było pnij witem. Pnij witem! Dobra, dawać. Aha, jedna osoba. 0 lajków. Co ja tu nagrywam w sumie? Jak tu jest 0 lajków. Moi drodzy, niestety prawdopodobnie to jest koniec Roblox. Sorry. Nie koniec. No, to jest koniec Roblox. Ale ten film...
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa.
Co ja robię?
Tu mamy jako wtedy przystanek PKP Kirby. Bydgoszcz. Nie ma tu Street View w ogóle, bro. Co ja oznaczyłem jako chcę odwiedzić? To jest jakieś purestwo dodatkowe. Kolejne purestwo. Co to jest? Muszę sprawdzić kiedyś tego. Coś tam. Oj, oj, oj. W tragicznym stanie jest szyszka. Ach, takie coś mam oznaczone. Chcę odwiedzić. Dawaj, chabówka, masz serce ode mnie. O, dzięki, dzięki.
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca.
<laughs>
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów.
Co to jest? To jest Chabówka Stadion. A czy ja tego przypadkiem już nie robiłem? Nie, ja to robiłem w part 1. Chłopie, ja to robiłem w part 1. No właśnie, ja to robiłem w part 1. Sorry, nie zrobię drugi raz. O, a tu nie ma podstawy od komputa, no to ciekawe. Tylko jest jakiś niestandardowy maszt. No to ciekawe. Szmardzów Wrocławski. Szmardzów Wrocławski. Ulica Kolejowa. O, tu. Tu mamy ulicę Kolejową. O, DST. Piękne DST, naprawdę, naprawdę. O, tu był bombardier. Ale w sumie dobrze, że zmodernizowali na DST. No, farba się trochę rozwaliła, ale wygląda fajnie. Nie będę przypinał przejazd, który robię obecnie.
No naprawdę, 9 na 10. Bo słaba farba na tym desce. Poza tym wszystko wygląda pięknie. Tylko jedyny minus to ta farba. Ale ładna okolica. No. Ciekawe jak... Rabka Zdrój obok parku zabaw. Parku zabaw. XD parku zabaw. A gdzie jest? To jest kawałek od Kalwarii. Tak naprawdę Rabka Zdrój. Czekaj, przypnę, że ten przejazd robię obecnie. Rabka zaryte. Rabka. Rabka papka. Zaryte, zaryte. XD zaryte. Hihi zaryte. Park zabaw. Park. Park Rabka Zdrój. Fontanna w Parku Zdrojowym. Park Zdrojowy, plac zabaw. Patrz, ej, tutaj nie ma przecież. A tu jest coś. O to chodzi? Orkana, mogło się pisać jaka ulica. <laughs> Przy stacji Węgry. OKL 40! Oby nie zmodernizowany. 10 na 10. Węgry. Węgry. <laughs> To niezłe Węgry. Węgry, centralne Węgry. Węgry, centralne Węgry. Węgry, województwo opolskie, wielkopolskie. W obydwu Węgrach nie ma kolei.
Węgry na DW 300. DW3. Ile? 346. Tutaj coś jest. Jak złombud. A był fajny. To tutaj nie był fajny, nawet jeden. O, faktycznie był fajny. Złombud musi przejmować każdy przejazd, jaki się da. Ale stary tutaj był. A obecnie zrobili Złombuda. Nie ten, przy stacji Węgry. Wróć. Stacja Kobierzyce. Wierzbice. I tylko zobaczę jakieś tory. Aha, DW 337 347. No to... Wierzbice, Pustków. Ech. Nie wiem. Mówisz, Węgry DW 300, DW 340, 46 Węgry. No cóż. Owsianka! Owsianka. To jest jedyny przejazd. Wierzbice Wrocławskie. Owsianka. Owsianka. Nice. Nice, owsianka. Najpierw Węgry. Później Węgry. DW 340, 346. Ruch i to samo się wyszukało.
What? Jakby what? No chyba, że to... No chyba, że ci chodziło o drogę 347, to może tutaj są Węgry. Są Wszemowice. Kolejny złombut. Położę tego bym zalała 10 ocen. I oceny tutaj no najlepszym zdjęciu nie zmieni. Ty, to był stary bombardier. Bombardier. Był stary bombardier. Co to jest? Nie, ja już nie robię tego, sorry. Przejazd kolejowy Kąty Wrocławskie. O. 1 maja Kąty Wrocławskie. Oglądałem sobie stację Kąty Wrocławskie. Opinia. No więc co? Fajny jest ten w Kątach Wrocławskich. Tu też był bombardier. Kiedyś bombardier to przejmował całą Polskę. A teraz to powoli bombardier upada. Żartuję, to nie jest bombardier, tylko bombardier. Jakby so... O, Wrocław! Ach, trafiłem prawie idealnie na przejazd. Weźmy sobie satelitę. A tutaj mamy Cze 2020. Tutaj linie zatrzymania powoli znikało. A gdzie są tutaj krzyże? Nie ma? Ach. Oni tyle remont torów pojawią się. Mają podobno MCS zmodernizować na kombut złombut. Jak zwykle. Czemu kombut musi być wszędzie? Jakim cudem?
Czemu oni mają to modernować?
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85 centymetrów tego białego kurestwa. Ja pierdolę, teraz to nie stopnieje to nawet do lipca. Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 80.
Ulica Kościuszki. Ja to zrobię. Kościuszki Lewin Brzeski. Dobra, trochę już wykorzystujecie mnie. Bo czasem oczekuję, pamiętam, że czasem oczekujecie, że tylko poda się przejazd i ja go od razu zrobię. Pomyślcie, że też mam inny widok. O, tutaj, tutaj. Jest lepiej z tą satelitą. A tu przypadkiem nie było napędów EG1? Pewnie, że były. Ale wymienili napędy, ale szkoda. Wymienili napędy na EG3. Tak naprawdę EG1 to już jest niestety gatunek wymarły. Sochaczew ulica 1 Maja. Ach, już mi się nie chce pisać tych po kolei tych przejazdów, bo wiecie, że ja muszę jeszcze zmodernizować jeden przejazd w Scrap Mechanic. Co to jest? Bruch! Ja mam to jeszcze oceniać? I niestrzeżone? 1 na 10. No chyba, że to nie o ten chodziło. Nie, no to raczej nie ma szans, żeby o ten chodziło. No bo jaki miałby być inne. O, mogłem tutaj wąskotorowy. Mocno, mocno. Nie wiem, jakiś przejazd jest taki. Ojej. Czekamy.
Jebany meteorolog się pomylił.
Oto prawdziwa historia, która
Jebany meteorolog się pomylił. Napadało 85.
Druh to była wąskotorówka, a ty dałeś 1 na 10.
Kurestwa. Ja pier...
Bo nudny ten przejazd, jakiś zwykły, niestrzeżony. Dobra widzowie, teraz będzie osobny live ze skrapa, ok? Będzie osobny live ze